Halo?
Halo, dzień dobry, pani Ania.
Kurwa.
Halo.
Halo.
Proszę pani, ale mnie pani przywitała. Ja dzwonię w sprawie ostatniego shih tzu.
<laughs> Ja, ja się.
No nie, nie, nie jaja. Pani, mi, mi ostatnio pies zdechł i muszę nowego kupić.
No i co tam? To kupuje pani, czy pan?
Pani, jaki pan? Słyszy pani faceta? Proszę mnie nie obrażać. Proszę pani, możemy porozmawiać poważnie czy nie?
No prosim, prosim.
Eee, czy to jest suczka, czy to jest ee, pies?
Pies.
Ale ja wiem, że pies, ale czy suczka, czy... czy facet?
Facet. Facet.
Halo?
No halo, facet, no.
Facet, a to duży będzie pies czy mały?
Mały. A skąd pani dzwoni?
To ma sierść... Warszawa.
Skąd?
Z Warszawy! Ze stolicy!
Aha. I co?
No i elegancko.
No i
No i my chcemy kupić psa.
co kupuje pani?
To ma sierść czy Włochy?
Włos.
Włos, czyli to jest taki niealergiczny.
No nie.
Sro dużo?
Że co?
Czy sra dużo?
Czy cena duża?
Nie, czy sra dużo?
Czy sra dużo, ale jak zesra się, to wie.
Bo my mieli, my mieli buldoga francuskiego. Pani jak on strzelił, to nie dało się w domu wytrzymać. Jak mu my dali, jak my mu dali karmę z kurczaka, to gorzej niż dorosły facet.
Mm. I kiedy chce pani kupić tego pieska?
Poważnie. Co?
Kiedy pani chce kupić tego pieska?
Yy, jak najwcześniej, bo mi samotnie yy, bardzo przykro. Mąż do pracy chodzi, a ja siedzę sama. I oglądam tą pierdoloną telewizję.
To przyjeżdża pani, pogadamy.
Ja już, proszę pani, mam Kongo w głowie od tej telewizji. Ja tęsknię za spacerami, spacerami z psem.
O, no to ja zapraszam panią.
No jasne, że tak. Jaka jest cena za te shih tzu?
Dwa trzysta, jak dla pani.
Eee, no to nie się kurwa niczym nie różni z ceną z ogłoszenia. To jak, jak dla mnie, jak dla mnie to dwa tysiące.
Nie, dwa trzysta.
Dwa trzysta, no dobrze.
Bo jak dla pani męża, to dwa i pół.
Ale dorzuca pani karmę i jakąś smyczkę ładną. Dla tego małego Pokemona.
Karmę mogę dorzucić. Karmę mogę dorzucić.
Dobrze. Yy, powie mi pani jeszcze, bo ja mam pytanie.
Słucham.
Yy, ile, ile te shih tzu już żyje?
Mało. A żyje. A ja zje usłyszałam.
Ile żyje?
Długo. Długo będzie żyło.
No, one takie żywe czy nie, żeby mnie to nie zajebało na śmierć?
Lord Wjader. pięć złotych.
Przecież jak to zacznie po domu zapierdalać, żebym ja dogoniła.
Oplułeś zakupione wsparcie mordeczko fest.
Nie. Spokojny piesek.
Dobrze, a śmierdzą one czy nie?
Nie. Wiadomo, trzeba umyć co rusz.
Bo, bo jednak włos ma to do siebie, że jak y, wróci z deszczu, to daje ostro.
No to trzeba troszkę podmyć podwozie, nie?
No tam y, myślę, że na pewno. Jakieś szampony? Nie szampony? Pani Aniu.
No, jak się pani na pieska przygotuje i chce pani takiego pieska z włosem, to trzeba się przygotować do tego, że są też inne wydatki.
Ja tylko z włosem, sierść mnie wkurwia. Czarny ciuch to wygląda jak sweter, kurwa, od tej sierści wiecznie. Halo? Czemu pani tak kaszle?
No ja słyszę.
COVID? Jezu, jak pani kaszle. O kurwa! Pani się nie szczepiła, czy co? Ja pierdolę!
Ole pani kurwa kaszle, niech pani cynku dużo się.
O, teraz kaszel.
O Jezu, witamina D trzy polecają na T V P.
Gruźlica.
T witamina D trzy. O kurwa, tam jeszcze domowniki kaszlą.
Groszkiem się zadławił.
Groch wpierdalacie na noc.
Malina. czterdzieści złotych. Pozdro.
Pani, przyjeżdżaj.
Ja pani kochana, gro, po grochu to nie mogę, bo ja gorzej niż ten buldog, kurwa.
<laughs> Skąd ma pani mój numer?
Proszę pani, ja z internetu, ja tu zobaczyłam fajną babeczkę na zdjęciu, mówię, dzwonię po psa.
O tak, fajna babeczka. O proszę, proszę.
No a jak, tu kolczyki kurwa duże, ja lubię. Pani jak cyganka, piękna, duże, yy, duża biżuteria. Mój gust.
No, no.
Także jak pani lubi takie psy, to i ja też.
To zapraszam panią. Na kiedy się umawiamy?
Ale kurwa, pani mnie zaprasza, pani kaszle, covidy.
Że co jeszcze raz?
Strach! Pani mnie zaprasza, tam kaszlecie.
<laughs> To tylko gruźlica prątkująca, to nie COVID.
Ja w maseczce tam wjeżdżam.
No to daję pani z maseczką, z przyłbicą i z kaskiem.
Z całym kurwa kombinezonem.
Tak, mi kask pani nie zapomni.
No. A pies niezarażony? Żeby pies kurwa z katarem nie przyjechał do mnie do Warszawy.
Pani, ludzie z psem dłużej żyją i nie mają kowida. Nie słyszałaś pani o tym?
No nie wiem, ja, ja się na tym nie znam.
No to ja pani mówię.
Ale mi się wydaje, że pani tam y, marihuanę zażyła, że pani się tak śmieje.
<laughs> To kiedy pani przyjedzie?
Bo to są takie efekty, pani się śmieje.
Zapalić dobra rzecz.
Marihuanaen? W żadnym wypadku.
No. I panią poczęstuję.
A komu to potrzebne?
Przyjeżdża pani.
A pani nigdy nie paliła?
Nie, ja narkotyków nie dotykam.
To nie narkotyk, pani, to trawa tylko.
Gdzie? Nie, no gdzie pani? Ja prosi mnie i rozmawiajmy o tym, bo ja, ja się boję, bo może podsłuchuje ktoś. Jeszcze sąsiadka na mnie podjebie,
Ja czuję, że pani...
Wojtas.
jeszcze sąsiadka na mnie podjebie, że ja marihunaen.
trzydzieści złotych. Siemano uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych ogień.
Ja czuję, że pani jak zapaliłaby, to by pani polubiła.
Ja bym kurwa się nie obudziła.
Jakby się pani nie obudziła? Gastro by tylko pani miała większe.
No ja... A co to?
Hmm?
Co to większe?
Gastro większe, żarcie.
Ale co żarcie? Żreć by się chciało?
Pomaryśkę. No żryć, żryć.
Ja pierdolę, to ja bym beczka była już konkretnie. Ja ostatnio przytyłam przez y, siedzenie w domu.
No nie.
To pani, ja jak kurwa się y, wywrócę z tapczanu, to z dwóch stron. Mało brakuje.
Mm.
A wie pani, ja...
To kiedy pani się wybiera po tego pieska?
No nie wiem, no tak myślę, może bym przyjechała w przyszłym tygodniu.
W przyszłym tygodniu to już piesków nie będzie.
No to mi pani potrzyma.
Gdzie? No jak mi się kupiec trafi, to nie będę trzymać.
Niech pani wyjebie go wtedy.
Kogo? Psa czy kupca?
Kupca.
<laughs> A kupca! Nie można, klienta trzeba szanować.
No to niech pani szanuje mnie, a nie, yy, wie pani, jakieś kurwa podśmiechujki.
Zaliczkę pani na konto przesyła. Przesyła pani zaliczkę na konto i piesek będzie dla pani.
A ja nie umiem tak.
Aj tam nie umie. Jak dzwonić pani umie, to i zaliczkę pani prześle.
Ja, ja bym chciała, żeby pani yy, mi go przetrzymała. Ja przyjadę, ja, ja się z nim zapoznam. Jak mnie polubi, to wezmę, a jak nie, to spierdalam, aż się będzie kurzyło.
Zaliczkę pani przysyła, to ja podtrzymam.
Bo ja kiedyś yy, kupiłam psa, to musiałam sprzedać. Tak mnie chuj nie lubił, gryzł yy, po paluchach u stopy. Ciągle mnie jakoś yy, zaczepiał, uciekał. Ja, yy, nie, jak kiedyś otworzyłam yy, drzwi dla listonosza, to jak wypierdolił, to nie mogłam dogonić. No. Rozłączyła się.